Cześć, witam was bardzo serdecznie. No cóż, chciałem wam powiedzieć, że mam zamiar wrócić do nagrywania. Wiem, nie było mnie bardzo, bardzo długi czas. Możecie mieć do mnie o to duże pretensje i żal. Szczególnie o to, że się nie odezwałem przez ten czas, no ale miałem problemy z jednej strony, z drugiej strony też nie chciałem się nagrywać. Opowiem wam szczerze tak jak było, bo po co kłamać. Na początku jakoś tak tydzień, dwa nie nagrywałem. Skończyła się chęć po prostu. Chciałem poczekać troszeczkę. Potem się zepsuł komputer, straciłem wszystkie save'y, wszystko jak leciało. No i cóż, było naprawianie komputera prawie 2 tygodnie. I całkowicie odechciało mi się nagrywać, mówiłem, jak nie mam save'ów, nie mam nic. Wszystko od początku nie chciało mi się po prostu tego zaczynać. No cóż, stwierdziłem, że jednak może warto powrócić. Od ostatniego czasu właśnie tak myślałem, myślałem, zgubiłem troszeczkę swoją wiedzę na temat nagrywania, renderowania filmów właśnie. I cóż, mogę wam obiecać, że powrócę. I że filmiki od dnia dzisiejszego będą się pojawiać na bieżąco. Cóż, wydaje mi się, że fajnie było powrócić do tej serii z FIM Speedway Grand Prix od początku na tym trudnym poziomie. Tak, czy bardzo trudnym, nie wiem. FIFA też fajnie byłoby wprowadzić na kanał. Wydaje mi się, że tą 2006 sobie odpuścimy. No chyba, żebyście chcieli, to oczywiście nie ma problemu. I wydaje mi się, że zaczęlibyśmy na przykład FIFA 2008, 9, czy może 2010, jakbyście chcieli. Możemy też zrobić serię z gry Shogun na nowo. No nie dwójkę, no bo tego nie dam rady pociągnąć mój komputer, ale Shoguna na przykład na poziomie tam średnim czy trudnym moglibyśmy spróbować. No cóż, można jeszcze spróbować też nagrać. To chyba nagram jako pierwsze i tam napiszecie, czy wam się podoba, czy nie, grę Game Dave Tycoon. Nie wiem, czy kojarzycie, zapewne tak, wiele youtuberów to teraz nagrywa. Mógłbym takie coś prowadzić na kanał, wydaje mi się, że byłoby to fajne. No ale to wy ocenicie, nagram tylko jeden odcinek, jeżeli nie, no to zaprzestanę nagrywania tego. Cóż, teraz widzicie tutaj Speedway League, tak, że mam włączoną i przy tej grze właśnie kręcę dla was ten odcinek, ale wydaje mi się, że Speedway League sobie pominiemy, no chyba żebyście chcieli, to mógłbym ewentualnie zrobić testy, spróbować, czy ta gra ciągnie mi podczas nagrywania, czy dałbym radę, czy dałby radę mój komputer. Można też spróbować grę FIM Speedway Grand Prix 2, tak? Też można by spróbować ewentualnie FIM Speedway Grand Prix 3. No bo ten ostatni FIM Speedway Grand Prix 4, niestety mój komputer sam tego już nie ciągnie, a nie mówiąc nic, że o nagrywaniu. No cóż, to chyba na tyle, tak? Wszystkiego dowiecie się praktycznie dalej. No będę starał się wypełniać moje słowa.
Żeby nie poszły one na marne, żeby to wszystko nie poszło na marne. I cóż, że mógł z czystym sumieniem podejść do wszystkiego, że to, co obiecałem, wykonałem. I cóż, to nie ma być, to ma być po prostu przyjemność dla mnie, tak? Będę chciał to nagrywać z pasji, z hobby. I też nie nękajcie mnie, jeżeli bym nie nagrał dzień filmiku, że o, już znowuż przestał nagrywać, ale tak może się zdarzyć czasami. Ale będę się starał dawać te filmiki jeden na dzień, nieraz może dwa, tak średnio na dzień. Około 10-12 w tygodniu. No jak będzie gorsza sytuacja, to wiadomo, będzie ich troszeczkę mniej, będzie mniej czasu, ale zbliżają się wakacje, dużo wolnego będzie, więc wydaje mi się, że jak najbardziej dam radę sprostać temu wszystkiemu. No i cóż, to tyle na razie. To tyle, co mogę wam powiedzieć. Trzymajcie się, no i wyczekujcie mojego najbliższego filmu, który pojawi się już dzisiaj, zapewne po południu lub wieczorem. Mam nadzieję, że będziecie dalej ze mną, dalej będziecie mnie oglądać. No i wasze grono, czyli moje grono fanów będzie się powiększać, tak? No cóż, to wszystko. Żegnam się z wami. Na razie.